Gorzów w różowych okularach. Ten tytuł rozpoczął całą serię filmów, wideoportretów o naszych pasjonujących mieszkańcach. Co to znaczy patrzeć przez różowe okulary? No właśnie, patrzeć na coś optymistycznie, mieć pozytywne nastawienie, być optymistą, widzieć prawie same pozytywne aspekty życia, mieć optymistyczne podejście do zdarzeń, akceptować, marzyć, uśmiechać się, czerpać radość ze swoich sukcesów, ale również czerpać radość i cieszyć się sukcesami innych, mieć cele, mieć pasję. Rok 2020 zaczął się niezbyt optymistycznie i żyjemy w dość niepewnych czasach, ale jedno jest pewne. Pewne jest to, że wkoło siebie mamy mnóstwo pasjonatów, ludzi z piękną misją. To są nasi właśnie mieszkańcy. To gorzowianie, ludzie z wieloma pasjami, marzeniami, celami. Poznajcie zatem tych ludzi w serii odcinków, które podobnie jak te czasy mają zupełnie inną niż zwykle formułę i swój specyficzny klimat. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Michał Kopiec. Michał urzekł mnie swoją determinacją. Swoim doświadczeniem Michał dzieli się z innymi na swoim kanale na YouTube zatytułowanym I co dalej? Problemy dnia codziennego wózkersa i jak sobie z nimi radzić, to jest jeden z filmików, który możemy znaleźć na tym kanale. I co dalej? Zobaczcie sami i posłuchajcie wywiadu z Michałem Kopcem.
Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale I co dalej?
Jakbyś tak krótko scharakteryzował swoją osobę? Kim jest Michał Kopiec? Czym się zajmujesz?
<laughs> Michał Kopiec, głównie teraz jest osobą, która od 6 lat jeździ na wózku i próbuje pomóc osobom, które znajdują się w podobnej sytuacji, ponieważ zostałem postawiony właśnie w takim scenariuszu i nie wiedziałem, jak się wtedy odnaleźć, jak się zachować, skąd wziąć jakieś materiały, z których mogę się doszkolić, dowiedzieć w ogóle cokolwiek, jak to będzie teraz wyglądać. No takich materiałów nie ma, a jeżeli już są, to są takim językiem bardzo, że tak powiem, niezrozumiałym. Tam jest nomenklatura jakaś taka No, ciężki język bardzo. Ja stwierdziłem, że no, zrobię coś dla ludzi w podobnej sytuacji do mojej i zacznę właśnie prowadzić kanał. No bo wiadomo, jak mamy problem pierwszy, co internet, tak? Więc będę sobie działał w tym moim internecie, na tym moim kanale i no, po prostu opowiadał, jak to wygląda, jak się odnaleźć, jak się też wobec takiej osoby zachować, ponieważ kanał jest prowadzony nie tylko dla osób niepełnosprawnych, ale też i dla ogółu społeczeństwa.
Tak, tak. No właśnie, i tak powstał kanał, to taka skarbnica wiedzy, można powiedzieć. I co dalej? I właśnie, no, czego możemy tam się dowiedzieć? Co możemy tam znaleźć na tym kanale?
Kanał jest jakby...
Są wideoporadniki, nie?
Tak, to są głównie wideoporadniki, chociaż są też wykłady na przykład, jako że teraz właśnie mamy ten lockdown i trzeba siedzieć w domu, to zdarzyło mi się parę wykładów jakby takich krótkich nagrać. No, kanał jest prowadzony generalnie w taki sposób, że jakbym rozmawiał po prostu z kolegą, że siedzę sobie z kumplem i sobie gadamy, tak, nie ma jakby tabu, nie ma tych właśnie tej nomenklatury takiej wzniosłej. Zwykły język, siedzę z kumplem i sobie gadamy.
Tak jakby teraz. <laughs>
Tak, dokładnie tak. Kanał, no myślę, że bardzo przydatny właśnie też dla osób bez żadnych niepełnosprawności, ponieważ w tym sezonie, bo to jest już drugi sezon tego mojego programu, w tym sezonie, tak, miałem przerwę.
Miałeś przerwę między, no.
Teraz zajmuję się głównie kwestią akceptacji społecznej i aktywizacji osób niepełnosprawnych, bo dużo osób po wypadku zamyka się po prostu w domu, czy zamyka się w sobie, a ja chcę właśnie, żeby pokazać im, że wcale tak nie trzeba, że można wychodzić. Ja jestem na przykład bardzo aktywny, ja wychodzę kiedy tylko się da i no nie siedzę w tym moim domu, w tej mojej piwnicy, tylko działam. I chcę właśnie pokazać takim osobom, że jest po prostu możliwość, że nie trzeba zamykać się w domu i tam siedzieć, tylko działać. Jeżeli mamy jakieś pasje, to je rozwijać, jeżeli mamy jakieś pomysły czy chęci. Teraz mam w planie zrobić odcinek o imprezach masowych, że osoby na wózkach też są tam mile widziane i jak się wtedy zachować. Pomysłów mam mnóstwo.
Tak, tak, no właśnie wyprzedziliśmy pytanie, bo chciałam się zapytać, jakie właśnie masz jeszcze pomysły na właśnie te wideoporadniki, te filmy.
Pomysłów za bardzo też nie chcę zdradzać, bo konkurencja nie śpi.
A no tak.
<laughs> Ale no mówię, głównie w tym sezonie będę się skupiał na aktywizacji społecznej, czyli na tym, żeby ludzie po prostu z niepełnosprawnościami wychodzili z domów, a ludzie, którzy są wokół nich, wiedzieli, jak po prostu zareagować na taką osobę w takiej sytuacji.
No tak, tak, faktycznie.
żeby jakoś no, współżyć w tym życiu społecznym.
Dokładnie, tak właśnie ja też teraz mi się przypomniał filmik, a też propos mówiłeś, że to jest też dla osób, które no, żeby wiedziały, jak się zachować, jak pomóc właśnie osobie niepełnosprawnej, jak właśnie jest ten filmik, gdzie mnie od razu serce zaczęło walić, jak upadłeś wózkiem, tak? I wtedy właśnie pokazujesz, jak można pomóc, co trzeba zrobić krok po kroku. To jest świetna, naprawdę taka przydatna informacja też.
No, dziękuję, że udało mi się takie emocje wywołać. Taki był trochę zamiar, nie ukrywam. No tak, to był oczywiście upadek kontrolowany. Pokazałem przy okazji też, jak bezpiecznie upaść, o czym mówiłem już w poprzednich odcinkach, ale no nie było jakby okazji, żeby to sfilmować. Upadek kontrolowany, mi się tam oczywiście nic nie stało. No i właśnie pokazanie, jak w takiej sytuacji należy się zachować, jak pomóc. No najczęściej, jeżeli ktoś nie oglądał, to od razu powiem, że wystarczy zapytać osobę, jak pomóc i ona powinna wtedy poinstruować. A jak poinstruować, to już zapraszam do siebie.
Dokładnie, na i co dalej, <laughs> na twój kanał. No właśnie, bo gdzieś tam doczytałam u Ciebie sobie, tam szperając w różnych informacjach, że czy dalej działasz w FAR jako instruktor, bo tam po prostu chyba nawet stamtąd wyszedł ten pomysł na i co dalej?
Tak, właśnie pomysł zrodził się dokładnie na tych obozach farowskich, czyli Fundacji Aktywnej Rehabilitacji, na które jeździłem jako instruktor. Znaczy na początku jako uczestnik, ponieważ to w ogóle zacznijmy od tego, że to są obozy, na które jeżdżą osoby z urazem rdzenia kręgowego zaraz po wypadku, zaraz po nabyciu tej swojej niepełnosprawności. Czyli jeżeli osoba się połamie, odczeka ten swój okres szpitalny, przejdzie ten okres szpitalny, to wtedy jest zabierana właśnie z FAR-u na oczywiście darmowy obóz, na którym jest właśnie nauka samoobsługi, jazdy na wózku, tej techniki, tych aspektów różnych, no tego naszego nowego życia, jak to będzie teraz wyglądało. I stąd wziął się pomysł właśnie, żeby przełożyć te zajęcia z obozu na coś, co jest dostępne zawsze i wszędzie, czyli internet. Pomyślałem, że właśnie zamiast dwa razy w roku robić taki obóz, na którym uczę no tak naprawdę garstkę, powiedzmy 10 osób, mogę zrobić kanał na YouTubie i w ciągu dowolnej minuty czy sekundy uczyć dowolną liczbę tych ludzi. I uważam, że to całkiem spoko pomysł i poszedłem w tą stronę. Instruktorem już niestety nie jestem, bo tam jakieś problemy się porobiły. No, przeszedłem na YouTube.
No właśnie, no bo to jest takie okno nasze na internet, okno na świat i faktycznie jak tutaj człowiek poszukuje jakichś informacji, no to jak najwięcej się tam zawsze ich zdobędzie. A jakie najczęściej pytania w komentarzach kierują do Ciebie widzowie? Od czego chcą się dowiedzieć właśnie? A propos i co dalej?
Pytania są przeróżne. Najczęściej są to właśnie pytania tak typowo pod jakąś osobę. Pisze do mnie osoba na przykład, że cześć, ja jestem tetraplegikiem, jestem połamany w C6 na przykład i jakby to wyglądało u mnie. Bo oczywiście zależnie od urazu, od wysokości urazu rdzenia kręgowego są różne, no inaczej to wygląda. Czy jest zachowana władza w rękach, czy jest zachowana władza w nogach, czy jest zachowana stabilizacja tułowia, czy brzuch.
Mhm.
No, nie ma dwóch takich samych urazów, ale oczywiście można to jakoś tam mniej więcej sklasyfikować pod siebie. I no właśnie najczęściej jest takich personalnych typu właśnie, że ktoś pisze, jak to będzie wyglądać u mnie, a dużo jest też pochwał na przykład, że dziękuję, że jeżdżę na wózku tam od 3 lat i bardzo mi pomogłeś filmikiem na przykład o ergonomii jazdy, bo ktoś się na przykład dużo męczył jeżdżąc po mieście, a ja zrobiłem filmik, jak jeździć dużo i się nie męczyć na przykład i ktoś się zastosował i pisze mi, no stary, dzięki, rzeczywiście działa i mogę jeździć więcej.
Świetnie. Dobrze, a przejdźmy, gdzieś tam się doczytałam również o twoje zamiłowanie do sportu. Nie wiem teraz od czego zacząć, czy lekkoatletyka, ale też rugby mnie tam zainteresowało. Na filmiku właśnie z tego pierwszego sezonu widzę, że grasz w rugby. W ogóle właśnie jakbyś opowiedział trochę o tym zainteresowaniu do sportu twoim. Jak to się zaczęło?
No, w rugby niestety już nie gram, ponieważ drużyna mi się rozpadła. Nie ma po prostu osób chętnych do gry. A żeby jeździć, no powiedzmy najbliżej do Poznania 2 razy w tygodniu, żeby sobie pograć, to też tak jakby nie o to chodzi, bo to kosztowne, wiadomo.
Bo to był filmik, który był nagrywany gdzieś nie w Gorzowie, tak? Tylko w Poznaniu, tak?
Nie, to była drużyna ogólnolubuska, ale z treningami w Zielonej Górze. Więc spotykaliśmy się po prostu w Zielonej Górze, ponieważ tam jest fajna szkoła dostosowana do wózków i tam na hali gimnastycznej u nich graliśmy sobie właśnie, no, trenowaliśmy sobie w rugby.
Aha, rozumiem.
Turnieje oczywiście w całej Polsce, no, to był Radom, to był, gdzie my tam jeszcze byliśmy, Warszawa, w Kołobrzegu, mieliśmy zgrupowania, no różnie jeździliśmy po całej Polsce. Ale tak, grałem w rugby, bardzo to lubiłem. No niestety, tak jak mówię, rozpadła mi się drużyna.
Ale jest to. <laughs>
No generalnie
Lekkoatletyka chyba, tak? <laughs> No.
tak. Teraz lekkoatletyka. Zająłem się głównie pchnięcie kulą i rzutoszczepem. No teraz trochę problem, ponieważ przygotowywałem się jakby do klasyfikacji tej mojej sportowej oraz pod wyjazd do Tokio na paraolimpiadę. Jednak no niestety nie udało się, bo wiadomo, bo COVID i przełożyli na następny rok.
Tak, tak.
Ach, może się lepiej przygotuję, może to dobrze.
No tak, troszkę czasu. No to także na następny rok to na pewno chyba to się, że tak powiem, jakoś sytuacja wyklaruje. Dobrze, a tak jak ci się żyje w Gorzowie? Jak wpływa na ciebie Gorzów?
Jeżeli chodzi o Gorzów, no to muszę pochwalić, bo jeżdżę po wielu miastach w Polsce właśnie ze względu na tą lekkoatletykę, na zgrupowania i Gorzów no, w dobrą stronę na pewno idzie, ponieważ jest coraz, coraz mniej wysokich krawężników. Zazwyczaj już są robione te takie zjazdy przy każdym na przykład przejściu dla pieszych, czy przy każdym parkingu, że mogę sobie bez problemu wjechać wózeczkiem na właśnie krawężnik. Dużo ścieżek rowerowych powstaje, z których no, kulawi i wózkarci też korzystają. I no, to też jest super opcja, bo wjeżdżam sobie na ścieżkę i płaściutkim asfalcikiem mogę sobie dojechać. W Gorzowie jest teraz mnóstwo ścieżek, także prawie że wszędzie idzie dojechać wózkiem.
Masz jakieś swoje ulubione miejsca w Gorzowie? Gdzie lubisz właśnie przebywać?
No, bardzo lubię bulwar, ponieważ no, do wody mnie ciągnie przede wszystkim.
Mhm.
Także jeżeli mogę sobie posiedzieć, popatrzeć na wodę, to mnie to bardzo odpręża, relaksuje i no lubię.
Co cię uszczęśliwia w tym momencie? Znaczy nie, że w tym momencie teraz, tylko w ogóle. W tym momencie twojego życia, o tak powiem.
Co mnie sukces przede wszystkim. Bardzo mnie sukces buduje, czy to właśnie sportowy, czy to z filmami, które robię, właśnie tak jak ty się do mnie odezwałaś, to od razu mówię, wow, ktoś, kolejna osoba, która zauważyła, która dotarła w ogóle z zewnątrz, bo nie znaliśmy się wcześniej, prawda?
Mhm. No nie, dokładnie.
Osoba z zewnątrz, do której dociera, no to jest mój cel, żeby właśnie dotrzeć jakby do ludzi i widzę, że udaje mi się to w końcu. I no mega mnie to cieszy, bardzo czuję, że mam jakby swoją rolę do spełnienia w tym społeczeństwie i póki co dobrze mi idzie jej wypełnianie, co naprawdę mnie napędza, daje kopa i mega dobrze się z tym czuję.
Co zrobić, żeby jakoś tak pozytywnie się nastroić?
Stawiać sobie małe cele. Ja tak robię od dłuższego czasu i stawiając sobie małe cele, które wiemy, że jesteśmy w stanie osiągnąć, ale wymagają od nas nieco pracy.
Mhm.
To nie jest to, że tytaniczna praca, że to będzie trwało miesiącami, ale się uda. Nie, małe cele.
Małymi kroczkami.
Osiągnąć to, osiągnąć to, osiągnąć to, osiągnąć to i oczywiście na samym końcu jest ten tytaniczny jakby cel, ale no idę do niego małymi krokami. I każdy ten mały krok zaliczony, jakby odhaczony na liście, to jest kolejny uśmiech na twarzy, to jest kolejne, jest, udało się i sama motywacja.
Mhm. No i mam nadzieję, że uśmiech na swojej twarzy będzie cały czas.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję również i pozdrawiam bardzo. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszego wywiadu.
Jeżeli chcielibyście posłuchać jeszcze innych wywiadów z innymi pasjonatami, zapraszam Was na kanał na YouTube, który nazywa się Gorzów w różowych okularach. Na tym kanale znajdziecie nie tylko wywiady z najnowszej serii wideoportretów gorzowian, ale również wszystkie portrety i filmy z poprzednich serii. Także zapraszam serdecznie.